Cześć, zastanawiałem się ostatnio, co powoduje, że komiks dobrze się sprzedaje albo że jest w centrum zainteresowania. Na pewno jest to premiera, na pewno są to nagrody i na pewno jest w ten moment, kiedy o nim mówi się w jakichkolwiek mediach. Są tu również, powiedzmy, nominacje również do tych nagród, które przeważnie są wcześniej, przed samymi nagrodami. Także to jest też, mi się wydaje, taki mały punkcik, który sprawia, że ten komiks jest zauważalny, a nawet więcej tych komiksów, bo przeważnie nominowanych jest więcej tytułów, wygrywa ostatecznie ten jeden. Jeśli chodzi o same nagrody, to mamy ich kilka. Było już rozdanych chyba cztery nagrody były komiksowe w tym roku. Były Złote Kurczaki w lutym. Później na Komiksowej Warszawie, czyli w maju, były nagrody Orientmeny i Nowa Fantastyka również miała swoją kategorię dla komiksu. I w czerwcu była również nagroda od stołecznego miasta Warszawy. Tak więc mamy jeszcze we wrześniu na M F C będą rozdawane komiksusy. Tak więc to będzie już piąta nagroda dla komiksu i wydaje mi się, że to są akurat takie momenty, które sprawią, że i sprawiły, że te komiksy zostały lepiej zauważone. Jak to wyszło w praktyce? Zaraz sprawdzimy. W lutym odbyły się Złote Kurczaki, czyli impreza powiązana z komiksem niezależnym i były wtedy rozdawane nagrody za najlepsze komiksy niezależne. Za najlepszy komiks wtedy i również za najlepszy scenariusz dostał komiks Czyjś Syn Jakuba Dębskiego. Czy został on zauważony? Nie wiem, na ile to mogę powiedzieć stało się tak globalnie, ale na pewno na mnie to podziałało, bo na samych Złotych Kurczakach nie kupiłem tego komiksu, ale gdy zobaczyłem, że ten komiks dostał dwie nagrody, zakupiłem go akurat po Złotych Kurczakach. Tak więc myślę, że w jakimś stopniu to jednak działa. Następna w kolejności była Komiksowa Warszawa, która odbyła się w maju w Warszawie, yy, która była takim podwójnym świętem, bo nagrody dla komiksów miały zarówno Nowa Fantastyka, a i odbyły się również Orientmeny. Za najlepszy komiks polski Nowa Fantastyka uznała komiks Łukasza Godlewskiego, czyli Czarne Serce, wydany przez Best Comics. I był to naprawdę ciepło przyjęty komiks. Zarówno po premierze, jak i po rozdaniu tych statuetek. To był bardzo zauważalny komiks. Orientmana za najlepszy polski komiks dostał Futuro Darko Krzysztofa Nowaka, wydany przez Nagle Comics. Ten komiks również przeżywał takie dwa szczyty, jeśli chodzi o zainteresowanie. I wydaje mi się, że to były bardzo dobre komiksy, jeśli chodzi o te polskie, wydane w poprzednim roku. I docenione, co bardzo cieszy.
W czerwcu dostaliśmy kolejne nagrody. Tym razem była to Nagroda Literacka Miasta Stołecznego Warszawa. Mieliśmy pięć kategorii literackich, w tym jedna była komiksowa, ale po kolei. Bo pierwsza to była proza, druga poezja, literatura dziecięca to była trzecia kategoria, czwarta to była kategoria książka o tematyce warszawskiej i piąta to był komiks i powieść graficzna. Dostaliśmy trzy nominacje w kategorii komiksowej i była to Heksa, Nudne przygody Agaty i Szymona oraz Smoła. Nagrodę wygrał komiks Nudne przygody Agaty i Szymona wydany przez Kulturę Gniewu, napisany przez Ernesto Gonzalesa. Był to komiks, który został doceniony. Zaraz zacytuję, za co ten komiks dostał nagrodę. Za ekscytujące przedstawienie tak zwanych drobnych rytuałów codzienności, wyśmienity dowcip, wspaniałą kreskę, doskonałe rozgrywanie różnej maści aluzji i wyjątkowo smakowite wyrysowanie pięćdziesięciu odcieni nudy. Tak więc całkiem nieźle. Jeśli chodzi o nominowanych, to każdy z tych komiksów dostał po piętnaście tysięcy. Zwycięzca otrzymał trzydzieści pięć tysięcy złotych. Tak więc wydaje mi się, że ta nagroda jest całkiem fajna i dobrze, że jednak były brane pod uwagę komiksy. A przed nami jeszcze jeden konkurs, który odbędzie się we wrześniu, czyli na M F C w Łodzi i będą to komiksusy. Będzie tam mnóstwo ludzi, tak więc na pewno komiksy, które tam będą zarówno nominowane, jak i nagrodzone, będą miały swoich fanów i wydaje mi się, że niektóre tytuły mogą się wyprzedać. Jeśli chodzi o te tytuły, które wspomniałem dzisiaj przy okazji tych wszystkich nagród, czyli Czyjś Syn, Nudne przygody Agaty i Szymona, Futuro Darko i Czarne Serce, dostępne są na dzień dzisiejszy na przykład na Gildii. Mówię o Gildii, bo tam akurat jest taka najlepsza dostępność, bo zarówno komiksy z mainstreamu, jak i te komiksy niezależne zawsze tam są na tej Gildii, dlatego najlepiej tam sobie zaglądać, ewentualnie prosto od wydawcy lub autora. Tak więc jeśli chodzi o nagrody, to, to jest dobry moment naprawdę na kupowanie komiksów. Zarówno po premierze te komiksy są zauważalne, jak i po otrzymaniu nagród. I wydaje mi się, że są właśnie cztery takie punkty, kiedy te komiksy najlepiej się sprzedają. Premiera, nominacje, nagrody i moment, kiedy o nich się mówi w różnorodnych mediach. Ode mnie na razie to wszystko i do zobaczenia. A wy co o tym sądzicie?